Związek Radziecki chwalił się potęgą, kosmosem i armią, ale za fasadą propagandy kryła się nędza codzienności, której doświadczały miliony ludzi. Półki sklepowe świeciły pustkami, a zdobycie mięsa, masła czy zwykłego chleba wymagało godzin stania w kolejkach pełnych frustracji i gniewu. Mieszkania były ciasne i brudne, rodziny gnieździły się w komunałkach, dzieląc kuchnię i łazienkę z obcymi, co rodziło konflikty i upokorzenia. Ludzie żyli w warunkach uwłaczających godności, a propaganda wmawiała im codziennie, że są szczęśliwymi obywatelami najsprawiedliwszego państwa. Na prowincji nędza była jeszcze bardziej widoczna, bo brakowało dróg, elektryczności, a całe wsie funkcjonowały, jakby zatrzymały się w dziewiętnastym wieku. Podstawowe towary były luksusem. Mydło, papier toaletowy, odzież czy buty stawały się obiektem marzeń i wymiany na czarnym rynku. Pracownicy zakładów przemysłowych zarabiali grosze, a pieniądze i tak były bezwartościowe, bo nie było towarów, na które można je wydać. System centralnego planowania produkował absurdy. Fabryki wytwarzały tysiące traktorów, ale brakowało żywności i zwykłych narzędzi kuchennych. Kolejki stały się symbolem tamtych czasów. Ludzie ustawiali się godzinami, często nie wiedząc, co w ogóle uda się kupić i czy starczy dla wszystkich. Żywność reglamentowano na kartki, lecz nawet z nimi zdobycie kawałka mięsa graniczyło z cudem, a zwykła kiełbasa była dobrem rzadkim jak złoto. Mieszkańcy wsi ratowali się własnymi warzywami, ziemniakami i kiszoną kapustą, a w trudnych chwilach sięgali po samogon, by przetrwać beznadzieję. W miastach ludzie marzyli o produktach z zagranicy, ale zamiast tego dostawali radzieckie zamienniki, które były tandetne i bezużyteczne. Brak mieszkań był dramatem. Całe rodziny spały w jednym pokoju, a ściany cienkie jak papier nie dawały żadnej prywatności ani spokoju. Nędza dotykała także infrastruktury. Drogi były dziurawe, transport publiczny przepełniony, a codzienność przypominała nieustanną walkę. Elity partyjne żyły w luksusie, miały dostęp do zamkniętych sklepów i zagranicznych towarów, podczas gdy zwykły obywatel walczył o kromkę chleba. Propaganda karmiła społeczeństwo obrazami szczęścia, lecz każdy wiedział, że to kłamstwo, bo życie codzienne było pasmem upokorzeń i braku nadziei. Zamiast kolorowej przyszłości ludzie mieli szarą teraźniejszość, w której nędza była normą, a marzenia o lepszym życiu tłumiono alkoholem. Na prowincji bieda graniczyła z katastrofą. Brak opieki medycznej, brak pracy i brak perspektyw spychały ludzi w otchłań zapomnienia. Ci, którzy mieli odwagę mówić o tym głośno, byli uciszani przez aparat represji, a reszta uczyła się milczeć i kombinować, by przeżyć kolejny dzień.
Życie w Z S R R było brutalnym kontrastem między wielkimi hasłami partii a smutną rzeczywistością pustych półek i dziurawych butów. Nędza była tak powszechna, że całe pokolenia dorastały w przekonaniu, iż brak wszystkiego to normalny stan, którego nie da się zmienić. Ciężko pracujący robotnik nie mógł kupić porządnej odzieży ani sprzętu, bo na rynku dominowały tylko byle jakie produkty kiepskiej jakości. Absurd systemu polegał na tym, że nawet przy wielkich zasobach naturalnych państwo nie potrafiło zapewnić obywatelom minimum godnego życia. Władza skupiała się na zbrojeniach i kosmosie, a zwykły człowiek miał sobie radzić sam, tonąc w biedzie, chaosie i upokarzającej codzienności. Tak wyglądała nędza w Z S R R, wszechobecny brak, pustka i beznadzieja, które stały się symbolem życia w imperium zakłamania i prowizorki. Jeśli chcesz poznać więcej szokujących historii o prawdziwym życiu w Związku Radzieckim, zasubskrybuj kanał i zostań z nami, bo to dopiero początek.